A po co mi ta matma?
No dobrze, i teraz kolejna, chyba ostatnia rzecz na dzisiaj, którą bym chciał z wami omówić, dotycząca funkcji kwadratowej, to jest przechodzenie między różnymi postaciami funkcji kwadratowej, bo jest to rzecz, która potrafi się przydać. Zapamiętajcie, że mając funkcję kwadratową chociaż jednej postaci, możecie na pewno prze- przekształcić ją do innej, jakiej chcecie. Dobra, to zacznijmy od tego, jakie były te postacie, żebyście sobie przypomnieli. Tak, czyli postać ogólna ax kwadrat plus bx plus c, postać kanoniczna a razy x minus p do kwadratu dodać q oraz postać iloczynowa a razy x minus x jeden, czyli pierwsze miejsce zerowe, razy x minus x dwa, czyli minus drugie miejsce zerowe. No dobrze, no to pierwsze pytanie, jak przejść z postaci ogólnej na postać kanoniczną? Czy macie jakiś pomysł, co trzeba zrobić? Oczywiście zauważcie, że we wszystkich tych wzorach nasz współczynnik a to jest dokładnie ten sam współczynnik, ja go specjalnie poprawię tutaj na ten sam kolor, żebyśmy mieli tego świadomość, więc a się zgadza. Natomiast to, co się nie zgadza, no to w postaci ogólnej mamy b i c, natomiast w postaci kanonicznej musimy dorwać jakoś p i q. No to żeby przejść z postaci ogólnej do postaci kanonicznej, po prostu wystarczy policzyć p i q ze wzorów, czyli po, ja tutaj napiszę no p i q ze wzorów. Dobra, ze wzorów, ale co ty, Artur, masz na myśli, bo ja tak, tak coś powiedziałem, możecie nie wiedzieć, o co chodzi. Dobra, przykład jakiś. Czyli mamy na przykład funkcję y równa się, niech będzie, dwa x kwadrat minus trzy x dodać jeden, tak? Jest to postać ogólna, no jak najbardziej mamy te współczynniki a, b i c. I teraz, żeby przejść z tego na postać kanoniczną, muszę policzyć p, a wzór na p to było minus b przez dwa a. Oczywiście moje b to jest całe moje b razem z, tą, z tym minusem, tak, bo we wzorze jest plus. Czyli w takim razie ja tutaj muszę napisać, że to będzie minus minus trzy, czyli po prostu trzy podzielić na dwa, czyli dwa razy dwa jeszcze zapiszę, czyli trzy czwarte. Czyli ja już wiem, że moje p jest równe trzy czwarte. No i w kolejnym kroku liczę sobie Q. Q, jeżeli nie muszę delty liczyć, to nie muszę tego z delty liczyć. Mogę policzyć, że to jest f od p, czyli tak naprawdę już mam p, czyli to jest f od trzech czwartych, a f od trzech czwartych to nic innego jak wstawianie za x tutaj do wzoru trzech czwartych, czyli to będzie dwa razy trzy czwarte do kwadratu. O, tak, za tego x tu i tu muszę to wstawić. Minus trzy razy trzy czwarte dodać jeden. O, równa się, równa się, no trzeba to policzyć. dwa razy to będzie, jeszcze zapiszemy, dwa razy dziewięć szesnastych, minus dziewięć czwartych, dodać jeden, to ja już może tu zrobię, może ósmych, osiem ósmych zrobimy, bo już tu widzę, że ten mianownik to osiem będzie. To się oczywiście skróci. Tu będzie jeden, tu będzie osiem, czyli mamy dziewięć ósmych, tak, minus, no i do co, do ósmych zmienimy, czyli będzie osiemnaście ósmych, bo razy dwa, dodać osiem ósmych i to trzeba do siebie dodać, dziewięć minus osiemnaście minus dziewięć, minus dziewięć dodać osiem to będzie minus jedna ósma. I to jest moje, można powiedzieć, Q w takim razie, tak? No i w takim razie na koniec piszę sobie moją postać kanoniczną f od x równa się, a moje to jest dwójka, czyli dwójkę przepisuję, otwieram nawias, x minus p, p jest trzy czwarte, czyli minus trzy czwarte i to idzie do kwadratu. No i dodać q, u mnie q jest równe minus jedna ósma, czyli po prostu minus jedna ósma. I mam postać kanoniczną zrobioną. Najprostsza sprawa. Tak samo bardzo prostą sprawą będzie, jeżeli będę chciał z postaci ogólnej przejść na postać iloczynową. Co muszę zrobić? No mam A, B i C. Muszę, po, muszę mieć A, x jeden i x dwa. No a mamy x jeden i x dwa trzeba policzyć. To są miejsca zerowe, czyli oczywiście trzeba policzyć deltę, no i później x jeden i x dwa ze wzorów po prostu, tak? Też sobie zrobimy przykład, żebyście wiedzieli, jak to zrobić. No to tak. Załóżmy, że nasz y to jest, no co, niech będzie tym razem x kwadrat minus pięć x dodać sześć. Takie coś mamy, jest postać ogólna. Chcemy przejść na postać iloczynową. No to pierwsze co, liczymy sobie deltę. Wiemy, że delta to jest b kwadrat minus cztery a c, czyli minus pięć do kwadratu minus cztery razy a. Moje a tu jest oczywiście jedynką, skoro nic nie stoi. I razy jeden razy sześć, dwadzieścia pięć minus dwadzieścia cztery daje to jeden. Więc liczymy sobie x jeden ze wzoru, że to jest minus b minus pierwiastek z delty na dwa a. Oczywiście skoro delta wyszła jeden, to pierwiastek z delty, pierwiastek z jeden to również będzie jeden. No i wstawiamy minus minus pięć to będzie pięć, minus jeden na dwa, tak, bo dwa razy jeden w mianowniku, cztery na dwa to będzie dwa. No i moje x dwa jeszcze do policzenia, minus b tym razem dodać pierwiastek z delty, również na dwa a, czyli pięć dodać jeden na dwa, czyli sześć na dwa, czyli trzy. I w takim razie moja postać iloczynowa f od x czy tam y, nie ma to znaczenia. To będzie tak, moje a było jedynką, tak, tu jest jedynka, no to nie muszę tego pisać, mogę od razu zacząć od nawiasu, czyli będzie x minus pierwsze moje miejsce zerowe to jest dwójka, razy, tak, ten drugi nawias, czyli x minus moje drugie miejsce zerowe, czyli x minus trzy. Mam postać iloczynową zrobioną. Najprostsza sprawa z postaci ogólnej, żeby przejść na jakąkolwiek inną, no to wystarczy wszystko powstawiać do wzorów. No dobra, no to teraz zajmijmy się postacią kanoniczną. I teraz, teraz na przykład jak z postaci kanonicznej przejść na postać ogólną? O, takie pytanie. Możemy tutaj kombinować ze wzorami i tak dalej, natomiast najprostsza sprawa to jest po prostu algebra. Ja to nazwę algebra, tak w cudzysłowie. Co mam na myśli? Czyli podniesienie tego nawiasu do kwadratu, pomnożenie tego z a, dodanie q, uporządkowanie wyrazów po prostu podobnych i automatycznie ta postać ogólna bez żadnych wzorów w ogóle wyjdzie. Przykład oczywiście, nie? No dobra, to na przykład mamy postać kanoniczną w tym przypadku. No niech będzie, że f od x jest równe, no co? No niech tam będzie dwa razy x, załóżmy odjąć jeden do kwadratu, plus pięć. Jest postać kanoniczna? No jest. A jest równe dwa, P jest równe jeden, Q jest równe pięć. Ja chcę to teraz na postać ogólną, tak? Przekształcić. Bez żadnych wzorów, po prostu piszę sobie f od x równa się dwa. Tu mam nawias do kwadratu, czyli pamiętajcie wzory skróconego mnożenia, czyli będzie x kwadrat minus dwa a b, czyli minus dwa x, dodać b kwadrat, czyli dodać jeden, bo jeden do kwadratu i jeszcze dodać pięć. Trzeba to teraz wymnożyć, czyli tu będą dwa x kwadrat minus cztery x, dodać dwa, dodać pięć. To, co się da dodać, to dodajemy, czyli mamy dwa x kwadrat minus cztery x, dodać siedem. I to już jest po prostu zwykła postać ogólna. Moje a jest równe dwa, moje b jest minus cztery, moje c jest równe siedem. Czyli po prostu wymnożyć, wykonać algebrę. Tak w skrócie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. No dobra, to teraz jak przejść z postaci kanonicznej na postać, no co? Iloczynową, tak? Żebyśmy się sobie wszystko omówili. Jak teraz przejść z postaci kanonicznej do iloczynowej? Powiem wam szczerze, że najłatwiej według mnie, żeby się za dużo nie bawić, bo niestety z postaci kanonicznej, ona to bardzo zależy, jaka to jest ta postać kanoniczna. Jeżeli jesteście w stanie miejsca zerowe w jakiś sposób dorwać w tej postaci kanonicznej, to jak najbardziej da się przejść od razu na iloczynową, natomiast jednak tej metody raczej nie polecam. Polecam po prostu, żeby przejść do iloczynowej, no to po prostu trzeba przejść z kanonicznej do ogólnej, a potem z ogólnej do iloczynowej, tak jak już to omawialiśmy, tak? Czyli najpierw sobie robimy algebrę, mamy postać ogólną, z której już możemy z tej postaci policzyć deltę, x jeden i x dwa i przechodzimy do iloczynowej. Ja to może zaznaczę w taki sposób, że ogólna, że najpierw na ogólną, a później z tego na iloczynową, ok? No i została jeszcze postać iloczynowa na koniec, z której również możemy w jakiś sposób przechodzić. Więc teraz tak, zacznijmy może od tego, jak przejść sobie, jak przejść z postaci iloczynowej na postać ogólną. O, tak naprawdę zasada jest taka sama jak przy przechodzeniu z postaci kanonicznej do ogólnej, czyli ja tu zapisałem, jest to algebra. Jak najbardziej również nadal polecam tą metodę na algebrę, czyli po prostu wymnożenie nawiasu razy nawias i przemnożenie tego przez a. Przykład, jak najbardziej, jeżeli chcecie, to sobie zrobimy przykład. Czyli mamy postać jakąś iloczynową, niech to będzie f od x równa się, no i co? No niech będzie jakieś minus trzy razy x dodać dwa razy x minus trzy na przykład. I chcemy z tego przejść na postać rzeczywiście ogólną, więc co? No trzeba to wszystko powymnażać, w jakiej wam tam kolejności wygodniej. Minus trzy. Istnieje taki fajny wzór, żeby z tego typu rzeczy robić, bo to jest x kwadrat. Teraz dodajemy te liczby do siebie. dwa minus trzy to będzie minus jeden i tyle mamy tych xów, czyli mamy minus x.
I teraz dwa razy minus trzy to jest minus sześć, czyli tu mamy minus sześć. I na koniec zostało nam to wymnożenie przez minus trzy, czyli minus trzy x kwadrat. Dodać trzy x, tak, bo dwa minusy i dodać również osiemnaście. No i mamy naszą postać ogólną, mamy nasze A, mamy nasze B, mamy nasze C. Także po prostu algebrą przechodzenie w ogóle na postać ogólną z jakiejkolwiek innej postaci polecam po prostu wymnażając i przekształcając tą postać tak algebraicznie. No i ostatnia sprawa została, czyli przechodzenie z postaci iloczynowej na postać kanoniczną. I tutaj wam powiem, że można to zrobić bezpośrednio, niekoniecznie przechodząc najpierw na ogólną, a później na kanoniczną, bo możemy tu policzyć P i Q bez problemu, mając miejsca zerowe. Już wam pokazuję, w jaki sposób. Mamy naszą postać iloczynową, niech tu będzie dwa razy x minus trzy razy x dodać pięć. Wiemy na pewno z tej postaci, że nasze x jeden jest równe trzy, a nasze x dwa jest równe ile? No tu jest oczywiście minus minus pięć, można powiedzieć, czyli x dwa jest minus piątką. A jeżeli macie dwa miejsca zerowe, to możecie bez problemu policzyć pierwszą współrzędną wierzchołka P ze wzoru, że to jest średnia arytmetyczna miejsc zerowych. x jeden dodać x dwa na dwa. Czyli trzy dodać minus pięć, już tak zapiszę, na dwa. No to będzie minus dwa na dwa, czyli minus jeden. O, mamy P. No i teraz jeszcze Q. Q możemy policzyć, że to jest f od P, bo P już mamy, czyli innymi słowy wartość funkcji dla P, ono P nam wyszło minus jeden. <laughs> Wow, trzydzieści stopni, <laughs> nagrywam funkcję kwadratową, nieźle. Ciepło! Czyli nasze f od minus jeden, czyli do tej w sumie naszej funkcji, tak, wstawiamy za x minus jeden, czyli wstawiamy sobie, robimy tak, dwa razy i to będzie minus jeden minus trzy razy minus jeden dodać pięć. Ok. I trzeba to policzyć. I mamy dwa razy co? No to będzie razy minus cztery w tym pierwszym nawiasie, a w drugim będzie razy cztery, tak się składa. Czyli to będzie równe, no co? Minus osiem razy cztery, czyli będzie minus trzydzieści dwa. I to jest nasze Q. No i w takiej sytuacji piszemy naszą postać, oczywiście kanoniczną, bo mamy już P i Q i ja też, no bo nasza A jest równe dwa, czyli będzie dwa razy x minus P. Nasze P jest minus jedynką, czyli minus minus jeden da nam plus, czyli będzie plus jeden. To idzie do kwadratu. No i dodać nasze Q, czyli minus trzydzieści dwa. I to już jest nasza funkcja w postaci kanonicznej. Przeszliśmy z postaci iloczynowej bezpośrednio na postać kanoniczną, czego w drugą stronę raczej za bardzo się nie da zrobić. No na upartego można by jakieś tam wzory z tego wyprowadzić, natomiast nie macie żadnych takich rzeczy ani w karcie wzorów, ani ja również nie pamiętam. Polecam raczej, jeśli chodzi z kanonicznej na iloczynową, to najpierw ogólna, a z ogólnej już normalnie ze wzorów na iloczynową.
A po co mi ta matma?